Dobry wieczór, Ryszard Gromadzki, to jest program W Punkt. Dziś moim gościem jest pan Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji na prezydenta w wyborach prezydenckich. Witam pana serdecznie.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Panie pośle, deklaruje pan, że pańskim celem jest druga runda wyborów prezydenckich. Jak pan zamierza zrealizować ten cel? W oparciu o jaką strategię?
Każdy kandydat poważnie traktujący start w wyborach yy, musi walczyć o drugą turę. Start tylko po to, żeby wystartować, to jest zupełnie bez sensu. Szkoda zaangażowania sympatyków, yy, tych osób, które będą zbierać sto tysięcy podpisów i tych, którzy będą robić kampanię wyborczą. Yy, jak to osiągnąć? No tutaj recepta jest bardzo prosta. Trzeba pokonać wszystkich pozostałych kandydatów poza obecnym prezydentem.
Ale uderzając przede wszystkim w, w, właśnie w Andrzeja Dudę, no bo tak
Nikt nie ma wątpliwości, że prezydent Andrzej Duda jest murowanym pretendentem do reelekcji i że jeżeli nie wygra wyborów w pierwszej turze, to w drugiej turze spotka się z kimś z pozostałych kandydatów z głównych partii opozycyjnych. No i mamy napompowaną sondażowo, napompowaną kampanią reklamową milionami z budżetu z Platformy Obywatelskiej panią Kidawę Błońską.
ale
I mamy dosyć wyrównaną stawkę pozostałych kandydatów. Różnice w niektórych sondażach, które widziałem, to są dwa trzy punkty procentowe, a więc jak na kampanię, która się jeszcze nie zaczęła, to nie są wielkie różnice. Kosiniak-Kamysz, P S L, były koalicjant Platformy, Robert Biedroń, kreowany na nową twarz polityczną, choć oczywiście wiemy, że taką nie jest, bo zaczynał w S L D wiele lat temu. No i Szymon Hołownia, który właściwie nie wiadomo, jakie ma zaplecze polityczne.
kandydat znikąd. No pewne wskazówki są, mówię o generale Różańskim, ale to zostawmy może pana Hołownię.
Oraz ja.
Natomiast myślę sobie tak, jeżeli pan chce zrealizować swój cel, czyli znaleźć się w drugiej turze, no to musi pan przekonać do siebie wyborców Andrzeja Dudy przede wszystkim, no bo ze względu na charakterystykę wszystkich konkurentów, część z nich, zresztą sympatycy, część z nich klasyfikują pana i pańskie ugrupowanie jako faszystowskie, pana jako faszystę.
Nikt chyba poważny nie, nie formułuje takich zarzutów.
No ale wie pan, że w przestrzeni publicznej tak, do, tak, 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 tak.
Rozumiem, że nawiązuje pan, nawiązuje pan do takiej agresywnej feministki z Wrocławia, która specjalizuje się w obrażaniu różnych postaci z życia publicznego.
Ja myślę, że wielu wyborców Roberta Biedronia pewnie tak o panu czy o pańskim ugrupowaniu myśli. Czyli jednym słowem, musi pan powal- po, powalczyć o wyborców Andrzeja Dudy.
Akurat spośród, spośród obecnych kandydatów w wyborach prezydenckich najwięcej razy w dyskusjach spotykałem się z Robertem Biedroniem. I nie pamiętam ani jednej, z której wychodziłby urażony, czy w stanie jakiegoś burzliwego wzmożenia emocjonalnego, wzburzenia, co powodowałoby, żeby mógł powiedzieć złe słowo o moim stylu dyskusji, polemiki z nim. Zawsze wszystkim kontrpanelistom okazywałem szacunek, niezależnie jak bardzo mocno różniliśmy się w poglądach. Także myślę, że
Jak pan reaguje w takim razie na te Oskarżenia o faszyzm, o faszystowski profil Konfederacji, bo
Ja reaguję na to z uśmiechem i po prostu, po prostu dla mnie to jest zabawne, ale to jest chyba jakaś różnica pokoleniowa.
profesor Sadurski ostatnio taki płomienny wpis umieścił gdzieś.
Być może w pokoleniu profesora Sadurskiego takie zarzuty traktuje się poważnie, w moim pokoleniu po prostu z tego się śmieję. To jest coś jak taki internetowy mem. Zauważyłem na przykład, że ostatnio odgrzebano mój wpis z Facebooka sprzed dwóch lat, gdzie dałem wynik jednego z testów politycznych, wyjątkowo głupiego swoją drogą, gdzie kiedy wypełnia się poglądy narodowo-konserwatywno-katolickie, to wychodzi faszyzm. Mnie to szczerze rozbawiło, bo po prostu całkowicie wpisuje się to w lewicowe schematy i z emotikonami wskazującymi na moje rozbawienie wrzuciłem to, a teraz widzę, że niektórzy to odgrzebali i chcą, żebym się tłumaczył, że tutaj ujawniłem swoje poglądy faszystowskie.
Ale niepokoją państw, państw, ja jestem absolutnie poważny.
Naprawdę, zachowajmy powagę. Zachowajmy powagę. Nie, nie apel do pana redaktora, a do tych wszystkich, powiedzmy, mniej rozgarniętych uczestników debaty, którzy mylą ironię czy kpinę z czegoś z afirmacją na serio jakichś poglądów.
Tak. A ambasador Izraela, pan Aleksander Ben-Zvi, on też mm-hmm. dosyć radykalnych sformułowań używa a propos Konfederacji.
Szczerze powiedziawszy, nie wsłuchiwałem się w jego głos i uważam, że to jest zły zwyczaj polskich polityków, że za mocno wsłuchują się w głos obcych ambasadorów.
A propos obcych ambasadorów, jak pan ocenia sytuację, która miała ostatnio miejsce w Radzie Europy i postawę polskich posłów, posłów Lewicy, Koalicji Obywatelskiej, która zaowocowała rezolucją Rady Europy krytyczną wobec Polski?
Przede wszystkim ubolewam, że w zgromadzeniu ubolewam, że w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy nie ma posła ani jednego Konfederacji. Ja, kiedy byłem posłem w poprzednio, dwanaście lat temu, byłem w polskiej delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Jeździłem tam razem z posłami PiSu, przynależeliśmy do wspólnie do grupy konserwatywnej, na czele której stał zresztą Rosjanin z partii Putina, to posłom PiSu nie przeszkadzało wtedy. Natomiast w tym razem taką matematykę zastosowała większość rządząca z PiSu, iż Konfederacji nie należy się ani jeden członek kilkudziesięcioosobowej delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Więc nam jest przede wszystkim trudno recenzować coś, od czego uczestniczenia nas po prostu dość brutalnie odcięto. Ja roz, osobiście rozmawiałem na ten temat z wicemarszałkiem Terleckim i powiedział, że o Radzie Europy nie mamy co marzyć, może jakieś zupełnie bardziej marginalne zgromadzenia międzynarodowe, które albo to nie spotykają się, albo nie mają żadnego zaplecza instytucjonalnego. Rada Europy ma ogromne zaplecze instytucjonalne w Strasburgu. No natomiast jeżeli chodzi o zachowanie posłów lewicy, to nie jest żadna nowina, że oni nam przynoszą wstyd za granicą. Oni są po prostu, oni są po prostu mentalnymi kosmopolitami.
Kot, kot Targowicy to jest dobre określenie?
Internacjonalizm, który mieliśmy przed drugą wojną światową w ruchu socjalistycznym, przetrwał na lewicy i jakby działa dalej. Najlepiej funkcjonujące międzynarodówki na poziomie ogólnoeuropejskim to są międzynarodówki lewicowe, to nie przypadek.
Zostańmy w takim razie w środowisku europejskim. Na naszych oczach dokonuje się Brexit.
O północy jutro, trzydziestego pierwszego stycznia, Zjednoczone Królestwo ostatecznie opuści Unię Europejską. To przykład zaraźliwy?
Jestem zdziwiony, że ambasada brytyjska nie organizuje jakiegoś bankietu, na który zaprosiłaby reprezentantów sił eurosceptycznych, którzy zawsze kry, jakby kibicowali odzyskaniu niepodległości przez Zjednoczone Królestwo, Wielką Brytanię, jak również inne państwa europejskie.
Pan się cieszy z tej wyjścia Brytyjczyków? Z...
Powiem tak, to jest sprawa Brytyjczyków, więc to ich decyzja. Natomiast oczywiście jako ktoś zawsze krytycznie nastawiony do projektu integracji europejskiej w wydaniu brukselskich biurokratów, mam pewną satysfakcję, bo uważam, że ten przykład Brytyjczyków może ośmielić inne narody europejskie do tego, żeby odzyskać swoją suwerenność.
Jakie narody europejskie? Pan Farage, lider partii Brexit, uważany za jednego z ojców Brexitu, wymienił wczoraj trzy kraje, które według niego mogą być następne.
Mhm.
Wśród tych krajów wymienił również Polskę.
Nie, to jest taka popularna klisza wśród ludzi z Zachodu. Myślę, że oni mało wiedzą o Europie Środkowej i Wschodniej. Myślę, że nie wiedzą o tym, że u nas niestety dla mnie ciągle utrzymują się bardzo wysokie wskaźniki poparcia dla Unii Europejskiej. Pan Farage, z tego co mi wiadomo, w Polsce był raz. Nigdy nie inwestował swojego czasu i energii w kontakty polityczne w naszym kraju. Więc, więc myślę, że po prostu rzucił to tak dlatego, że liberalni, lewicowi dziennikarze w Europie Zachodniej przedstawiają czy to Polskę, czy Węgry jako takie konserwatywno-narodowe bieguny. To jest spojrzenie mocno na wyrost.
On powiedział, użył konkretnej argumentacji.
To wynika z...
Mówi, że to może być reakcja na politykę, której twarzą był na przykład Frans Timmermans.
Być może za wiele lat do takiej reakcji dojdzie, natomiast w tej chwili nic na to nie wskazuje. W Polsce rządzi niepodzielnie opcja prounijna, która oczywiście ma swoje konflikty z Brukselą, ale nie oszukujmy się. PiS zawsze bardzo wyraźnie to podkreślał, że jest za obecnością Polski w Unii Europejskiej. I to jest rzecz, o której na Zachodzie się mało wie, dlatego że na Zachodzie PiS jest niesłusznie portretowany jako partia narodowa czy nacjonalistyczna.
Ksenofobiczna wręcz.
I to wynika po prostu z takich schematów myślowych, jakie mają liberalni czy lewicowi dziennikarze z Zachodu. Oni mają wpojone takie przekonanie, że przez Europę przelewa się fala populizmów i nacjonalizmów. No i jak nie wiedzą, co zrobić z PiS-em, to sobie go kwalifikują jako przejaw tej fali. Co jest oczywiście, jak dobrze wiemy, bzdurą, bo tutaj w Polsce pewne procesy społeczne zachodzą w zupełnie inny sposób niż na Zachodzie.
A Konfederacja i kandydat Konfederacji w wyborach prezydenckich, Krzysztof Bosak, dopuszcza takiej długoterminowej strategii opcję wyjścia Polski z Unii Europejskiej?
Zdecydowanie tak.
W jakiej, w jakiej perspektywie i przy spełnieniu, przy spełnieniu jakich okoliczności taki...
Natomiast próbuje mnie pan redaktor namówić na futurologię i na tym bardzo łatwo jest się przejechać, bo powie człowiek, że za piętnaście lat, a okaże się, że coś będzie za pięć albo za pięćdziesiąt.
Tak.
Nigdy nie wiadomo, panie redaktorze. Natomiast uważam, że proces dojrzewania Polaków do, do, do suwerenności i do tego, żeby nie myśleć o swoim kraju w kategoriach elementu jakiegoś bloku politycznego, ten proces trwa. On się wyraża w badaniach społecznych. Jak wspomniałem wcześniej, ciągle utrzymuje się bardzo wysokie poparcie dla obecności Polski w Unii Europejskiej. Ono ma źródło w przekonaniach o korzyściach gospodarczych i w strachu przed Rosją. Skądinąd momentami <laughs> wynikającym z naszych doświadczeń historycznych.
Natomiast to, co się zmieniło, to już większość Polaków nie chce przystąpienia do strefy euro. Jeszcze przed kryzysem z piętnastu lat temu było inaczej. Druga sprawa, jeżeli robi się badania bardziej wnikliwe, takie badania zamówił między innymi europoseł Dobromir Sośnierz, to wychodzi na to, że grupa Polaków otwartych na polexit pod pewnymi warunkami wzrosła mocno w ostatnich latach i mocno wzrosła też.
To też skutek tej tresury politycznej, która uprawia Komisja Europejska i inne instytucje unijne.
Tak, coraz więcej Polaków zauważa, że jest wyraźny konflikt polityczno-ideologiczny. Ale jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, którą moim zdaniem też rząd PiSu powinien brać pod uwagę i każdy kolejny rząd, a mianowicie, że wyłoniła się nowa grupa, której socjolodzy i analitycy nie brali pod uwagę, a mianowicie takich Polaków, którzy popierają obecność Polski w Unii Europejskiej, ale byliby gotowi wetować każdy kolejny traktat centralizujący jakieś kompetencje w Unii. Czyli ta, powiedzmy, okno szansy na podpisywanie dokumentów w stylu traktatu lizbońskiego już się zamknęło. Zamknęło. Gdybyśmy mieli kolejny dokument w stylu traktatu lizbońskiego, przesuwający z tych kompetencji wyłączonych dla państw narodowych na poziom unijny kolejne rzeczy, to myślę, że po zrobieniu badania okazałoby się, że ponad połowa Polaków jest przeciw temu.
Dopowiedzmy, ta grupa, którą pan charakteryzuje, to są młodzi wyborcy.
Nie tylko. Myślę, mhm. że w każdym pokoleniu wielu osobom opadły łuski z oczu. My mieliśmy w Polsce takie przekonanie, że tam jest taka światła klasa polityczna złożona z ekspertów, bardziej moralnych polityków niż ci polscy politycy, takich mężów stanu tak naprawdę, o jakich marzylibyśmy, że w Polsce ich nie mamy, a chcielibyśmy, i że oni dobrze rozwiązują wszystkie problemy.
Te złudzenia mamy za sobą.
I te złudzenia prysnęły. Ja myślę, że ten tak zwany prezydent Unii Europejskiej, pan Van Rompuy, kolejne skandale korupcyjne, niezdolność rozwiązania kryzysu zadłużeniowego w strefie euro przez wiele lat, brak jakiejkolwiek zdolności do spójnej polityki w kontekście arabskiej wiosny czy wojny na Ukrainie, po prostu brak jakiejkolwiek spójności w polityce unijnej stał się widoczny dla zwykłych polskich obywateli.
Unia Europejska jest w fazie takiego ostrego kryzysu, wielopoziomowego zresztą, w pana ocenie.
Tak bym nie powiedział, tak bym nie powiedział. Uważam, że zawsze wśród polskich eurosceptyków czy w ogóle polskich patriotów niedoceniana była siła tej biurokratycznej machiny, która została skonstruowana w Brukseli. Nawet kiedy Unia Europejska ma z czymś problemy, to to jest machina złożona z bardzo profesjonalnych urzędników. Samych lobbystów szacuje się, że w Brukseli pracuje wiele, wiele tysięcy. A
Machina pozbawiona ducha. Już nie mówię o duchu ojców założycieli, bo to...
ona ma ducha, tylko złego, panie redaktorze. <laughs> Złego ducha. <laughs>
Okej, użył pan frazy przed chwilą, w innym kontekście, co prawda. Strach przed Rosją.
Mhm.
Niedawno Agencja Bezpieczeństwa...
Ten temat był też mocno obecny w naszej poprzedniej rozmowie.
To prawda, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jej periodyk, Biuletyn Bezpieczeństwa Publicznego, tak, tak to się, tak to się nazywa, to wydawnictwo, opublikowało taki ciekawy tekst, w którym Jest taka przestroga przed możliwą ingerencją Rosji w wybory prezydenckie w Polsce.
Przegląd bezpieczeństwa wewnętrznego.
No, czyli rzecz, która dotyczy również pana. Mowa jest o eksplozjach informacyjnych, falach informacyjnych, używaniu ludzi, osób wpływu i tak dalej. Jest wiele tych technik takich psychologicznych, informacyjnych wymienionych.
Mhm.
To realne niebezpieczeństwo pana zdaniem?
Uważam, że tak. Uważam, że tak, dlatego że szczególnie rozwój internetu pozwolił na, na coś, co nie było możliwe jeszcze piętnaście dwadzieścia lat temu, a mianowicie ingerowanie w sferę opinii publicznej bez posiadania żadnych widocznych w prosty sposób aktywów na rynku medialnym. Kiedyś oddziaływanie na kampanie wyborcze musiało się odbywać poprzez posiadanie jakiejś gazety lub jakiejś telewizji. Jeśli przypomnimy sobie aferę...
No, tudzież tych wspomnianych już przeze mnie agentów wpływu, osób wpływu i tak dalej.
Tak, ale ostatecznie ktoś ich musiał gdzieś zaprosić do jakiegoś studia.
Uruchomić.
Więc jeżeli przypomnimy sobie aferę Rywina, to była afera o to, kto ma być właścicielem gazet i telewizji. Natomiast w tej chwili, mm, na przykład jeżeli chodzi o dotarcie do średniego i młodszego pokolenia, mniejszą rolę niż telewizja odgrywa internet i mamy dwóch potentatów akurat amerykańskich na rynku reklamy internetowej. To są Google i Facebook. Obaj są oskarżani o ideologiczne odchylenia w lewą stronę. Z kolei jeżeli chodzi o próbę manipulowania opiniami, które pojawiają się na wielkich platformach społecznościowych czy w formie rozproszonej w internecie, no to pojawiają się funkcjonujące często w, w, za granicą, w najróżniejszych państwach, tak zwane farmy trolli, farmy botów wykorzystywane do celów marketingowych, ale także dezinformacyjnych, czy narzędzia wykorzystywane do cyberataków. I wiemy, że takie techniki stosowano wobec Amerykanów, więc skoro dało się je stosować wobec Amerykanów, to myślę, że również można je stosować wobec Polski. Natomiast,
Wojna hybrydowa z Rosją już trwa. Odwołuje się do tej serii wypowiedzi Władimira Putina i innych polityków rosyjskich.
żeby było jasne, nie tylko, nie tylko Rosja stosuje takie narzędzia. Ja na przykład bardzo uważnie w dwa tysiące osiemnastym roku, jak się zaczął kryzys między Polską a Izraelem w sprawie ustawy o I P N, przyglądałem się, co się pojawia w internecie na ten temat i zauważyłem na przykład na Twitterze bardzo wiele profili wyglądających jak profile stacji informacyjnych, ale tak naprawdę mających bardzo niewielkie zasięgi, powielających podobnie brzmiące informacje. Być może to jest też element jakiejś kampanii informacyjnej prowadzonej w internecie.
Reprodukcja echa.
Tak, takich narzędzi myślę, że używają różne państwa, które prowadzą poważną politykę i chcą oddziaływać na opinię publiczną. Natomiast to, co powinno nas napawać optymizmem, to że te narzędzia zawsze mają ograniczone możliwości działania, bo ostatecznie wszystko jakby brakującym czynnikiem poza informatyką jest zawsze czynnik ludzki. I wiemy, że bez, bez jakby przywództwa w postaci prawdziwych ludzi, których da się poznać, te wszystkie techniki manipulacji mają swoje granice. Poza tym to, co warto nadmienić, to że na przykład Facebook realnie, jako największa platforma społecznościowa, kilkanaście milionów Polaków korzysta z Facebooka, Facebook realnie zmienił zasady publikowania reklam politycznych w kampaniach wyborczych. Przypomnijmy, tylko jeżeli pan pozwoli, skończę wątek, bo to jest interesujące, myślę, że dla widzów.
Ale skoro Rosja, wejdę w słowo, jeśli pan pozwoli. Mhm.
Oddziaływanie na przykład na amerykańskie wybory, kiedy był wybierany Trump, polegało na tym, Że finansowano reklamy polityczne z zagranicy.
To chciałem spytać właśnie.
Ci, którzy to analizowali później, uważali, że to był wpływ Rosji, że to były reklamy obliczone na dzielenie amerykańskiego społeczeństwa, wyostrzanie poglądów w obie strony. I to, co zrobił Facebook, to wprowadził zasadę, że musi być transparentne źródło finansowania. I myśmy się z tym zetknęli już przy ostatnich wyborach. To znaczy, chcąc z jakichkolwiek profili opłacić reklamę polityczną, musieliśmy zgłosić, jaki komitet to sfinansuje. To było transparentne. Po prostu nie było możliwości emitowania reklamy politycznej finansowanej nie przez komitety wyborcze. Więc uważam, że troszeczkę sytuacja nam się już w poprzednim roku, to są zupełnie świeże sprawy, o których mówię, myśmy w ostatniej kampanii wyborczej do Sejmu po prostu testowali na świeżo te procedury i na tej platformie Facebook, czyli największej z dwóch największych, bo druga to Google, w której własnością jest YouTube, te zasady już zostały dopięte.
Jak pan odpiera zarzuty o prorosyjskość, prorosyjskość Konfederacji?
Szczerze powiedziawszy, nie sądzę, by musiał je odpierać. Wystarczy, że ktoś zapozna się z prawdą. My po prostu nie formułujemy prorosyjskich stanowisk.
A, a zachowania Janusza Korwina-Mikke, te demonstracyjne zachowania, cała sekwencja wypowiedzi w momencie, które były reakcją na kampanię Władimira Putina?
Nie ma o czym mówić. Ja myślę, że wszyscy już jesteśmy, wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni, że pan poseł Janusz Korwin-Mikke po prostu ma kontrowersyjny styl bycia i lubi być w centrum uwagi i w ten sposób promować swoje poglądy. Zwracam uwagę, że jeżeli chodzi o to, że w Sejmie siedział, do tego pan nawiązuje, to jednak nie zgłosił sprzeciwu do tej uchwały, więc formalnie on głosował za tą uchwałą, a swoim gestem zwrócił uwagę wszystkich, no jest w centrum uwagi.
No, między innymi. No, to, to jest dosyć ryzykowna interpretacja. Ja mówię o zarzutach.
No to, to jest z regulaminu Sejmu to wynika. Tam się zgłasza sprzeciw, jak ktoś zgłosi sprzeciw, to jest głosowanie.
To prawda. Ja nie mówię teraz o, o regulaminowym kontekście, tylko o wymowie tego gestu, który został odebrany jednoznacznie, zgodzi się pan.
No wymowa jest, wymowa jest prowokacyjna. No wymowa jest prowokacyjna i taki jest Janusz Korwin-Mikke. Można go kochać albo nienawidzić.
Będzie pana wspiera, będzie pana wspierał w kampanii wyborczej?
Nie zmienimy go, nie zmienimy go już.
No bo tak.
Czy będzie mnie wspierał? Liczę na to oczywiście.
Bo pierwsza reakcja po tym, jak uzyskał pan nominację ze strony swojego ugrupowania, była taka niejednoznaczna, powiedziałbym.
No ale nikt chyba nie, nikt chyba nie oczekiwał, że nikt chyba nie oczekiwał, że Janusz Korwin-Mikke jest, nie wiem, wyrachowanym politykiem w stylu tych z głównych partii politycznych, który sekundę po przegranych wewnętrznej rywalizacji będzie poklepywał po plecach i mówił, to moja zasługa. No nie takiego Janusza Korwina-Mikkego potrzebujemy w polskiej polityce. Jest człowiekiem z niewyparzonym językiem, ostrymi sądami, chłodnym spojrzeniem na różne sprawy. Wiadomo,
Niektórzy mówią człowiekiem Kremla, człowiekiem Moskwy, realizującym linię Moskwy.
Wiadomo, że wolałby, żeby wygrał Konrad Berkowicz, Artur Dziambor albo Jacek Wilk. No wiadomo, bo to są ludzie, jego wychowankowie ideowi, tak? Natomiast wygrałem ja, gramy do jednej bramki. Ja też w tej kampanii mam zamiar reprezentować nie tylko postulaty narodowców, ale też konserwatystów, których reprezentuje Grzegorz Braun, konserwatywnych liberałów, których reprezentują moi szanowni koledzy z partii Korwin.
Jak pan chce przekonać to mityczne centrum do swojego projektu, do swojego programu?
Czy pan słyszał wypowiedź prezydenta Poznania Jacka Jaśkowiaka towarzyszącą wewnętrznej debacie w, przy prawyborach w Platformie? On powiedział ciekawą rzecz. A mianowicie on, jako kandydat na, kandydata na prezydenta w Platformie, powiedział, że jedyną partią, która artykułuje obronę polskich przedsiębiorców, jest Konfederacja.
Tak.
Moim zdaniem to jest przekaz, który trafia do wyborcy, który nawet nie jest super eurosceptyczny, ani super konserwatywny. Pierwsza obietnica, którą złożyłem w tej kampanii wyborczej, to taka, że jako prezydent zrobię coś zupełnie przeciwnego niż robi prezydent Andrzej Duda i wcześniej Bronisław Komorowski, a mianowicie nie podpiszę żadnej ustawy podnoszącej podatki i daniny publiczne, bo uważam, że dwanaście lat nieustannego podnoszenia to już za dużo.
Ile będzie kosztowała kampania prezydencka Krzysztofa Bosaka?
A to zależy, ile pieniędzy uda nam się pozyskać. W tej chwili dopiero nad tym pracujemy. Komitety wyborcze będzie można zakładać w lutym. Czekamy na ogłoszenie formalne wyborów. To z jakichś powodów jest znów opóźniane. Znamy już te przesunięcia kalendarzowe z poprzedniego roku. Jak będzie komitet ogłoszony, oczywiście będziemy o datki do naszych sympatyków apelować i pozyskiwać pieniądze. Pieniądze z subwencji będziemy mieć, jeżeli nie będzie żadnych utrudnień, będziemy mieć dostępne dopiero w kwietniu, a więc na koniec kampanii wy- wyborczej, bo to wynika z kalendarza wypłat subwencji dla partii politycznych. Niestety to jest strasznie przesunięte. No, mówiłem też w innym wywiadzie, że staramy się o kredyt, do czego mamy prawo jako partia i jako komitet wyborczy. Natomiast z pierwszych, z pierwszych sondażowych rozmów, z pierwszych sondażowych rozmów mogę powiedzieć, że nasz komitet wygląda, że nie, nasza partia, że nie jest pupilem bankierów.
Ale jakieś modele spekul... musicie jakieś wyliczenia mieć właśnie. Ile będzie potrzeba, żeby osiągnąć ten cel, o którym pan mówił, czyli drugą turę? Jest pupilem bankierów, a mimo że ma taki, no tak, no, to, to nie jest tożsame.
Nie jest, nie jest.
Przedsiębiorcy i bankierzy to nie są grupy tożsame. Zaczęliśmy od pytania dotyczącego sposobu, w jaki zamierza pan osiągnąć swój cel, czyli drugą turę. Zapytałem wówczas, dopytywałem, czy cała strategia będzie obliczona na odbieranie wyborców Andrzejowi Dudzie?
Nie, zdecydowanie nie. My chcemy pozyskiwać wyborców i z, ze wszystkich grup, tak? I z PiSu, i z Platformy, i z P S L-u, i z niezdecydowanych, z zawiedzionych, z tych, którzy nie idą głosować. Sondaże Ibrisu sprzed chyba dwóch tygodni pokazały, że co czternasty Polak ma do mnie zaufanie, ale co drugi Polak yy, mnie jeszcze nie zna. Ta kampania wyborcza to możliwość dotarcia do tych wszystkich. Ze wszystkich polityków prawicowych, według tego sondażu Ibrisu, mam najniższy elektorat negatywny, mimo że niby jestem z siły radykalnej, kontrowersyjnej. Więc no już nie wracajmy do tego, więc jest tu wielkie pole do popisu, panie redaktorze.
Faszystowskiej.
I jakby ja nie uważam, że wyborcy są czyjąkolwiek własnością. Natomiast jeżeli w pierwszej turze wyborów uda mi się przekonać rozczarowanych wyborców Andrzeja Dudy, którzy liczyli na coś więcej przez te pięć lat, no to też będzie dla mnie jakby duży zaszczyt, żeby, żeby ich reprezentować.
To ostatnie pytanie. Je, jeśli się panu jednak nie uda i zakończy pan udział w wyborach w pierwszej turze, to Krzysztof Bosak wystąpi, przekaże swoje głosy prezydentowi Andrzejowi Dudzie?
Wczoraj byłem u pana prezydenta na konsultacjach w sprawie projektów sądów. Mogę zdradzić, że nie było rozmowy na ten temat, ani w kuluarach, ani przy okazji spotkania. I widziałem pana prezydenta chyba pierwszy raz po pięciu latach kadencji, z wyjątkiem obserwowania pana prezydenta z odległości kilkuset metrów na Marszu Niepodległości w dwa tysiące osiemnastym roku. Więc powiedziałbym, że relacje pomiędzy naszym środowiskiem a środowiskiem pana prezydenta są bardzo odległe. Natomiast takie rzeczy, takie dywagacje nie prowadzi się przed rozpoczęciem kampanii wyborczej. Po pierwszej turze wyborów prezydenckich być może, jeżeli nam się nie poszczęści, będziemy musieli takie rozważania prowadzić. Natomiast teraz nie jest moment na to, żeby jeszcze przy kamerach wdawać się w tego typu polityczne rozważania, panie redaktorze.
Złożyć tego rodzaju deklarację.
Wierzymy w swoje siły. Wierzymy w swoje siły. Ja uważam, że byłyby fascynująca druga tura wyborów prezydenckich, gdyby Andrzej Duda był kandydatem centrowym, ja kandydatem prawicowym, a lewicowcy, kodowcy, platformersi musieli decydować, kto lepszy.
Cóż, przekonamy się już niebawem, trzy, trzy miesiące zakładem. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pan Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji w wyborach prezydenckich, był dziś gościem programu W Punkt. Ryszard Gromadzki, dziękuję, do zobaczenia.